No witajcie, słuchajcie, czuję się troszkę zobligowany opowiedzieć, gdzie jestem. Bo tak wczoraj pojeździłem trochę sobie po tym szpitalu, ale w sumie tak naprawdę nie mam do czego się tu przywalić. Ładnie, czysto, nie śmierdzi szpitalem. Jestem naprawdę, naprawdę zaskoczony na plus. Nawet park tu mają. No wiadomo, jest to najnowszy szpital we Wrocławiu. I najnowocześniejszy. O, nawet tutaj jakiś park jest, który właśnie wam pokażę. Miejsce, gdzie można usiąść sobie. No. Tam też ławeczki w oddali. Więc co, no. Nie, naprawdę lekarze mili, obsługa piguły miłe, no. Jedyne co, to tylko kwestie żywieniowe. No chcą mnie głodem wziąć, no nie wiem, albo uznali, że może za dużo ważę, albo coś, no bo tak mnie karmią, no. Ale szpital sam w sobie i obsługa jak najbardziej na tak. Więc mówię, jak dla mnie szpitalik taki. Obsługa w porządku, bardzo miłe panie. Myślę, że konkretni lekarze, bynajmniej na takich wyglądają i tak się zachowują. No, kurde, żeby lepiej karmili. Ja wiem, pewnie catering jest. Jakaś firma wygrała przetarg po prostu i w sumie robią co chcą, bo tak naprawdę mało kto ich pilnuje. Lub, dobra, nie będę wchodził, czy ktoś coś za to bierze, bo wiadomo, jak w tym kraju jest. No, więc pozdrawiam was. No i troszkę nagram zdjęć z tego szpitala, nie wolno fotografować, wiadomo, obiekt strategiczny. No ale dla was złamię prawo. Więc co, no trzymajcie kciuki, żebym jak najszybciej stąd wylazł. O własnych siłach. Nie, no nawet miejsce do tańców jest, moi drodzy, spójrzcie. <laughs> Nie heblowane dechy, a raczej heblowane. Jest i podest, można nawet zaśpiewać, pewnie wyjść, porecytować. Nie no, całkiem, całkiem fajnie to pomyślane. Coraz większy plus u mnie mają, bo nawet widzę, że o mróweczki tu się dba. Więc jakieś mrowisko jest. Więc jak dla mnie bomba. Witam. Kolejny dzień i kolejne rozczarowanie obiadem. Śniadania i kolacje są bardzo przyzwoite, ale obiady spójrzcie sami.
To jest kurczak, ziemniak twardy i coś takiego, taka brejka z marchewki. Ale jest rosół, jest rosołek i ten plastik po prostu rządzi. Obiady, jak już mówiłem, nie są za smaczne, ale coś trzeba jeść, tak? Zobaczymy, ile schudnę na tej diecie. No i nie poddaję się. A tak to wygląda od przodu. Słuchajcie, zjechały się dwa autokary projektantów, żeby podziwiać bryłę tego budynku, więc może faktycznie coś w tym szpitalu jest fajnego. Bardzo dużo ludzi przyjechało. Obcomówiących. W dziwnych narzeczach Suahili i innych. Nie jadłem 24 godziny, więc najwyższa pora coś zjeść, bo mnie badali. Ale dzisiaj nie będę wybrzydzał. Jestem tak głodny, że po prostu zjem wszystko. Jakieś ziemniaczki, pulpecik, kotlecik, ogórkowa i marcheweczka. Dziękuję, na pewno będzie smaczne. Po 24 godzinach niejedzenia będzie ok.